Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Terrorysta, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie Watch Dogsa, zostawcie łapę, suba z dzwoneczkiem, wpadajcie na kanał ekipy oraz Polaka, który gra w Fortnite'a i zaraz będzie streamek, yy, czego wy już pewnie widzicie w kanale. Także dzięki i zaraz się widzimy w grze S sześć. Dobra, moi drodzy, zaczyna się to, co nas najbardziej interesuje. Zobaczymy, jak będzie mi gra chodziła, bo mam limit w tej grze do dwustu... E, no do dwustu jakby ograniczenie techniczne na razie, jak będę zmieniał kartę, to zobaczymy. Dobra, także zaczyna się giereczka.
DedSec initiation retro.
I zobaczymy, jak mi pójdzie w tej gierce. Także strzelcie łapeczkę w górę, subika oraz dzwoneczkiem.
Bypass Blume security doors and get inside.
Także tak. E, gra prezentuje się na początku jakoś fajnie.
C T O S
E, da się skakać i wszystko.
They have on me bullshit, and I'm sick of getting harassed for it.
All the more reason
E, lecimy też tutaj.
we'll be
Polak, jak chcesz, możesz się odezwać, jak chcesz.
Try to keep up.
We put this playlist together.
<laughs> I ci w ogóle słychać będzie. Polak to strzela. Dobra, lecimy teraz. No, <laughs> Polak w tle będzie grał se też. Eee, także no. Lecimy, zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj giereczka.
Hey, yo, don't get all hyphy.
Dobra.
I zobaczenia ile jeszcze raz.
E,
Ale tak.
Polak na, hak, na hakerów poluje. Czyli tak, C się skrada. Na shifta się sprintuje, no to standardowo. F się bije. Nie wiem, tak typo, taka typowa gierka skradankowa. W sensie ty już przeszłeś Watch Dogsa, nie?
Miałem.
No, także Watch Dogs y, może jest online, może nie. Na razie widzę, że nie za bardzo. Dobra, jest to pierwszy strażnik, którego obezwładnimy. Pod F się patrzy. Dobra, lecimy po drugiego. Pyk, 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 pyk. No chodź, chodź, chodź. Dobra. Elo. Pod F, tak, pod Q mam wybór broni. Weźmiemy sobie pistolecik. Dobra, lecimy tędy. Gra bardzo ładnie robi. Pierwsze wrażenie moje to jest bardzo fajne. Hakuje się tym przyciskiem. To nie jest już wygodne za bardzo. Dobra, trzeba znaleźć sygnał. Także lecimy tędy. Pyk, pyk, pyk. Po dachu i zaraz będziemy na samym szczycie. Jak się hakuje? A jak się hakuje? Trzeba podejść do tego. A, trzeba podejść. No dobra. Prosta mechanika, podchodzimy, klikamy. Grafika jest nawet, nawet. Dobra, lecimy na dół. Pyk. Jak widzicie, te trochę te takie, jakby to powiedzieć, mm, mechaniczne rzeczy, jak chodzenie jest bardzo uproszczone. Dobra, mamy cutscenkę, także zobaczymy, co nas tutaj, o, kto nas obserwuje, ciekawo.
O.
He's not in.
Nie będę wam przerywał oczywiście, nie będę się odzywał w trakcie scenek w razie czego.
Gotcha.
So that's him.
Więc to on.
He's got a gun. Is that a problem?
Mhm. To jestem ja.
Well, problem is you keep me around, right?
Wasz król.
Time him. I'm curious.
Too late.
Dobra, mamy strażników. I zaraz na łeb im skoczymy.
Romance.
I'm just not that into aliens or video games.
It's not just any alien. It's
Oh, come on. Anyone else having a problem with their phone?
Dobra, pyk. I pyk w mordeczkę. I drugiego. Do widzenia. Dobra, leżą i kwiczą. Ja zrobię małe cięcie.
Who is he?
It's retro.
The home domain awareness hacker?
Retro.
That retro?
To jestem właśnie ja, haker trolley.
Told you that already.
Yeah, I never listened.
Tu się nie dostajemy, trzeba się dostać przez kamerę. Dobra, cięcie chwilowe. Szósteczka. Dobra, moi drodzy, jestem z powrotem. Także pamiętajcie o łapeczce w górę. Dobra. Także tak, yy, hakuje się chyba X-em, z tego co kojarzę. Tak, V bierzemy, tak, X-em się hakuje. Sąsiad coś tam rozkminia. Co tam, sąsiad, robisz? A, to musimy się dostać. O, źle kliknąłem. Pyk, otwarte. Dobra, także tak, escape'em się wychodzi. Wychodzimy z tego trybu. Lecimy dalej, moi drodzy. Otwieramy. Jak do siebie wchodzimy na luzie. Trzeba pamiętać o strażnikach. Jeden jest na górze, no to nieważne. Można iść tędy, otworzę sobie. Będę się zastanawiać. O ty. Kurna. Zauważyli mnie. Skampię. Skampię się tu na chwilę. No, muszę uciec. Niech mnie zgubią, żeby nie było przypału. Chcę to wszystko po cichu zrobić. Także czekamy chwilkę. Dobra, możemy już wyjdziemy na górę. Nie będziemy się tu też tak skradać. Dobra, jeszcze chwilka. Tego już chyba obrabowaliśmy wszyscy wszystkiego. O nie, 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 byczku. No nie no, znowu mnie widzą? No nie gadajcie, to już tak na stałe mnie zobaczyli. O Jezu. Dobra, oni są... No zapraszam.
Ty. Tam. O nie! Boże, ale przypał. Dobra, leży jeden. A, raz tutaj zrobimy porządek. Kurde, jestem takim fatalnym strzelcem w tej grze. Dobra, elo. Następny leży. Dobra, kto następny? Zapraszam do zabawy. Boże, oni tak się ruszają. Dobra, elo. Jeszcze jeden na górze. Dobra, proszę państwa, to nie są ćwiczenia. Dokładnie.
So what's his deal?
He was raised in Oakland but was born in...
<laughs> His deal is, he's been hanging around the DedSec I R C and figured we'd give him a test drive.
I jeszcze tego na górze trzeba zachwycnąć. O ty, przez schody mnie strzelasz?
On the hardest difficulty, nobody's been able to delete their C T O S profile before.
Tutaj jeszcze wyżej musimy wejść. Jeszcze wyżej, no.
I want to see if he's smart, stubborn, or both.
Chodź tutaj. Wychyl się tylko. Dostał w łepetyny, headshot. Dobra, hakujemy. Nie przejmujemy się ochroną. Robimy i wcho- wchodzimy jak do siebie. Dobra, wszystko zhakowane. Elegancko, dobra. Co teraz?
He's done this before.
C T O S tagged him as a prime suspect in a high-tech
Muszę tutaj zostać. Dobra, ktoś tu będzie właził chyba.
He's done time?
Dobra, zapraszam, zapraszam.
Not enough evidence, just the word of C T O S's predictive algorithms.
Dobra, elo. I jeszcze jeden.
Wants in the system.
No, zapraszam wszystkich kolegów na imprezę do Polaka.
Always in the system.
No i czas na zabawę.
Holy shit! He went for it.
He won't have much time before the backups kick in.
Oblecimy na górę chyba z tego, co widzę. Ta, na górę. Sąsiad przeżywa swoje ostatnie chwile. Dobra, lecimy jeszcze wyżej, moi drodzy. Także fiku, miku i popstryku. Dobra, lecimy tam. Tam mi każe, no to jedziemy. Lecimy z tym koksem, moi drodzy. I na górę, hopsa. I tutaj. I myk. I cutscenka i się nie odzywam.
He's going in the hot aisle.
No, jak widzicie, trochę gorąco pewnie musi być.
At least one hundred twenty degrees.
sto dwadzieścia stopni chłop wytrzymuje. No to nieźle.
Give the man He's going the mile.
Ja bym tak też umiał. Polak, ty jesteś hakerem lepszym, nie? <laughs> Dobra, hakujemy. Dobra, chłop hakuje. No dawaj, chłopie, szybciej.
Ja tu chcę wygrać życie. Dobra, dobra, kobra. Wszystko pod kontrolą. Dobra, fest.
In the system.
Nobody's gotten that far.
Teraz musimy się dostać do systemu, który jest na dole.
This is like the zero tau level.
Dobra, czyli tam musimy wejść. Jakbyście słyszeli coś w tle, no to wiecie, telewizja se gra, dobre.
Okay.
No, what the hell. Policjanci, no, co tu się dzieje?
I got
Elo.
Neighbor.
Elo. No jedno, niestety zrobiłem to na głośno, nie wiem, bez sensu trochę. No. Co? Jak headshota dostałem na łeb? No ale w sumie będziemy zobaczyć, tak wygląda śmierć właśnie, jakby ktoś myślał. <laughs> F sześć. E, dobra, jesteśmy tutaj na znowu z powrotem. Kamery, dobra, dobra. Czyli musimy się teraz skradać, my god. Tam na dole łażą typy. Gdzie musimy? Tam musimy dojść. Kurde! Gdzie, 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 gdzie? Facet! Bo cię zaraz pełne walki, walnę cię pałką, to zobaczysz. Dobra, dawaj to. Szybko, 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 szybko. Hello? Dobra, dostajemy się tam, moi drodzy. I na górę myk. Jak do siebie. Jak się ktoś by zastanawiał fabularnie, nagrywam to w studiu na... w domu na wakacjach.
What the fuck?
Co?
Co jest?
A co się stało?
Krzesło, które się rusza. To jest neighbor.
Krzes?
To jest neighbor.
A ty w Neighbora grasz?
Tak.
A wiesz, że ja mam Neighbora też?
Ja mam sekret neighbor.
O, to możemy sobie zagrać w Neighbora.
Ja masz sekret, a to mam pięć neighbor.
Ja mam takiego zwykłego, chyba. Ale bym chciał Secret Neighbora. Chyba. Nie wiem. Dobra, hakowanie! Dobra, dobra. Chłop hak...
Co jest?
Cutscenki.
To jest...
Przyciszę Polaka na chwilę, moi drodzy, żebyście mieli wszystkie ładne cutscenki tutaj.
What the fuck? Why's my threat so high?
Okej. Czyli jakieś nieprawdziwe newsy o naszym bohaterze. Okej, czyli jakieś tu fałszywe newsy dają o masz moim kochanym kolesiu. Jakbyście chcieli, to wiecie. Dawajcie znać więcej odcinków już niedługo z Watch Dogsa.
Fuck.
Okej.
Or
Przejdziemy w dzisiejszym odcinku tylko samouczkę. I kończymy. No i już, proszę bardzo. Potęga zagrożenia. Jak mnie... O, jak się pięknie wszystko zcheatował. I jest Anonymous. Dobra, zrobione.
just gonna drop a little backdoor into the system so I can get back inside.
Proszę bardzo, hakujemy, moi drodzy.
Boom, we've got unfinished business.
System. Drom strollowanych jest hakowany.
He's heading out. Bag him.
Yeah.
O, i jest nasz gościu z miniaturki. Mój ulubiony idol w tej grze. Dobra, i teraz nauczymy się sztuczek, który się robi w tej grze, czyli jak takie właśnie skradanie, czy inne takie główienka. No właśnie, jak teraz widzicie. Także tak, robimy tu, tak i na R robimy pyk.
There, that.
I myk.
Spread out and find him.
Dobra, lecimy na dół, moi drodzy. Nie będziemy ich tutaj wabić, czy coś tam. Dobra, musimy schodami zejść. I myk!
Clear, gonna move on.
O kurde, o kurde, o kurde. Oni o nas wiedzą chyba. Tak mi się zdaje. Dobra, chyba już wszyscy poszli stąd. Chłop na dole chodzi. Dobra, lecimy tędy. Szybko, szybko, szybko. Otwieraj! Widzisz, ja też tu się stresuję, sąsiad. No.
Dziękuję. Nie wolę tak. Nie uchodzić w
Widzicie, my tu walczymy o zhakowanie całego systemu, a sąsiad oszukuje sąsiada. <laughs>
Nie, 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 nie.
O, ich, i chyba wyczaili go.
O, kurde, zaklejstwo.
Dobra, schodzimy niżej i stąd już musimy zejść. Myk. Jak się stąd schodzi, jak się to...
You're only making things worse.
Dobra, tędy się schodzi. Dobra, pyk. Wszystkich ominęliśmy strażników? Chyba tak. Dobra, lecimy. I my wchodzimy. O nie!
Who wants
Dobra, chłopie! Nikogo tu nie widziałeś, elo.
We have DedSec sighted. Require additional hands.
Dobra, elo. Szybko, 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 szybko. Dobra, dobra, mi to jest niepotrzebne. Dobra, doszliśmy. Elo, wina. I mamy cutscenkę, moi drodzy.
Hold it right there.
Help him.
Where the fuck I'm gonna go?
Ach, jak mi zacznie lagować ta gra, to ja nie wiem. Ej, fuck you. Ta gra jest bardzo młodzieżowa i fajna, mi się bardzo podoba.
Fuck you, Bloom!
I proszę bardzo, łapią naszego głównego antagonistę tej gry.
In twenty thirteen, Chicago realized the promise of smart cities with C T O S, a citywide operating system merging big data with surveillance, security, and transit programs.
I mamy cutscenkę znowu. Także ja się zamykam.
With a few hundred lines of code, hackers were able to hijack its central servers and cripple the entire grid. Many believed the attack would be a killing blow for smart city development. They were wrong. Coordinated from the heart of Silicon Valley, C T O S two point oh has been implemented across the United States, ushering in the Internet of Things. six point four billion connected devices now serve as collection points, mapping and recording our daily routines, making a more secure and more invasive system. But who else is listening? Big Brother no longer works alone. Thousands of little brothers monitor and aggregate your every move, building a complete digital profile of you to be bought, sold, or stolen in an instant.
Nie, no moi drodzy, to jest jakieś normalne... Nie, nie... Najgorsze.
Toys study your children, reporting their play habits back to marketers.
Co to jest w ogóle? Psychiczne.
Consoles and home security systems give corporations a window into your private life. Control of your vehicle and mobile device can now be breached remotely by anyone at any time. You may think that you are immune or underestimate the risk, but your digital shadow is already compromised. Insurance companies use algorithms to monitor your life habits and limit or deny coverage. Health providers determine if your cancer is worth treating. Search results and news feeds are skewed to bias mood and influence your vote, engineering social uprisings on a massive scale. You are now less valuable than the data you produce. This is the new reality. Going dark is no longer an option. With threats to personal freedom rising, many are stepping forward. Whistleblowers, activists, and have drawn their battle lines, putting the establishment on watch.
Ale, ale długo to.
But are they threats themselves, or have they become freedom's last line of defense?
O, zaczyna się hakowanie. Hehe.
Freedom's last line of defense.
O, i proszę bardzo, mają nas. Nie żyjemy, moi drodzy, niestety. <laughs> Tak, już nas też strzelają nam w głowę.
So, am I in?
No, ciekawe, czy zdałem. Pewnie tak, jak jestem antagonistą.
Welcome to DedSec.
A, DedSec. No i jest nasz ulubiony, kochany gościu w maseczce. W sumie ostatni już cutscenki.
I'm Samantha. This sweetheart is Josh, A K A Hot Sauce.
Yo, your hot sauce? Yeah, man, I loved your frat house hat. Real talk.
Thanks.
He.
This weirdo's Wrench.
The needs of the many.
And this Casanova is Horatio.
E, no zarąbisty jest ten chłop w kapturze. Mówię wam, zamówię sobie taką maskę i będę nagrywał z kamerką.
It's the crew, huh?
Cała ekipa. No tak, to jest tak.
Took y'all long enough to come get me.
Ja, Ki- Killer, Polak i Roka.
Shit.
I P D P.
Saw blood.
<laughs>
C T O S isn't just regulating infrastructure. The amount of personal data that thing is collecting is fucking mind-blowing.
Boże, zajebista jest ta gra.
Yeah. It's Big Brother and Little Brother all rolled up into one.
Wielki brat i mały braciszek.
C C T D and tells on you.
<laughs>
Thank you, Josh.
So what's the fix?
Sledgehammers and fire. No, hammers on fire.
Mama papa. Boże, co za, co za chłop.
All that data in one place means they can reject your fucking application before you click on it.
Congratulations, you have been pre-rejected for our credit card.
Ciii. Jeszcze dwie minuty.
Your house or your insurance.
Do zakończenia odcinka.
That's not even the worst case scenario. All that data in the hands of the government?
To idź.
They'll arrest you for shit before you even do it.
Yeah, I've been there. Now I fucking fine.
Zajebiste. Zajebiście to robią.
Fuck it! Fuck it, man.
Ten wstęp bardzo mi się podoba, zobaczymy, jak będzie dalej z fabułą.
Hackers.
Będę robił tylko fabularne, nie będę robił pobocznych niestety.
We we out there.
Chyba.
I, I say we fucking that.
Jakbyście, no chyba, że będziecie chcieli, żebym podekspił czy coś.
Hey, show everyone what, what Blume's up to, man. Show, show the world that their personal data is being used to rob them of their fucking...
Wziąłem też opcję online, może działa, może nie.
Fuck. I installed a back door, so all we gotta do is...
Chłopie, ile możesz gadać? Spokojnie. O, <laughs> jaki zdziwiony.
Hold on. You what?
He installed the back door, so all we have to do is walk through.
Bingo.
Ha, mądre ja. Tam wszyscy wychillowani na bombie. Ten tu już nawalony w trzy dupy.
Do you have the time?
A, sikał.
I got.
<laughs> Super.
It's kinda late for run.
O, i to jest nasz główny wróg.
Running from the cops. <laughs>
Maybe I am one.
Hey, you, you look familiar.
Have a good party.
Miłej imprezy. Tajemniczy ten gościu.
Ping this motherfucker.
<laughs> Chłop się wyjebał na glebę.
Fuck you, Blume. I'm gonna go have time.
Kocham takie gierki. I tak, moi drodzy, oto trafiamy już do uniwersum naszej gierki. Także dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Coś chciałbyś, Polak, na końcu powiedzieć?
Subskrybujcie kanał.
Dosłownie. I następny odcinek już niedługo. Ostatnia scenka. No i koniec. Hello.
Hello? Whose phone is this?
It's your new phone.
Where's my phone?
In the ocean, where you threw it, I think.
<laughs>
I don't remember. I was pretty smashed. Look, meet us at the hackerspace.
Where?
Check your pics and figure it out.
Ale narąbany.
Mm.
Grasz tego Fortnite'a czy nie grasz?
No, jeszcze się kończy odcinek. Kacenka ostatnia została.
Yo, whose place am I in?
Przyciszę Polaka. Ale... Ale dupeszka. <laughs> Watch Dogs dwa. Para pa pa para. No! To trzymajcie się, moi drodzy. Cześć!